Poleciał. <laughs> Dobra, i uwaga. Jedziemy. <laughs> Dobra, lecisz prawa. No dobra, spoko. Dajesz, dajesz. Dobra, lecisz, lecisz, lecisz. I w prawo. Tniemy. Dobrze, dobrze, jest. <laughs> Ła, super. Oj, oj, oj. Jest, jest, jest. Trzyma? Dobra. I prawy. Ścinamy. Dobra. Po wewnętrznej. Okej. I lewą. I prawa. Hamuj prawa. I lewą długi. Ło. O kurwa, poleciałem. Dobra, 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 prawa. Dajesz, dajesz, dobrze. Super. I uwaga, hamujemy. Stop. Dobrze było. <laughs>